Witam serdecznie na konferencji pomeczowej. Na początek proszę o podsumowanie spotkania pana trenera K S Polkowice, pana Janusza Kudybę.
Witam Państwa. <clears throat> No cóż, no, Piast Gliwice jest to jeden z zespołów, który aspiruje do, do Ekstraklasy. Poczyniliśmy wcześniej pewne informacje na temat przeciwnika. Na pewno bardzo duży potencjał ofensywny i to każdy o tym wie. Specjalnie ustawiłem zespół, można powiedzieć, typowo z kontry w pierwszej połowie. Chcieliśmy wciągnąć przeciwnika głęboko. Udało się to, aczkolwiek kilka razy na początku meczu te piłki fruwały w naszym polu karnym. Tam doczekał sporo głów, wygrywał Podgórski sporo zamieszania. Niemniej jednak wyprowadziliśmy dwie kontry, które uważam, gdyby Damian Piotrowski zamienił na, na bramki, ten mecz mógłby się inaczej ułożyć. Straciliśmy bramkę po rykoszecie, ale na pewno Piast w pierwszej połowie miał przewagę. W drugiej połowie myślę, że my byliśmy troszeczkę stroną przeważającą. Chcieliśmy tutaj przynajmniej, przynajmniej zremisować. Zmiennicy, którzy weszli, na pewno podnieśli poziom gry. No do końca walczyliśmy o, o, o ten punkt. Uważam, że na ciężkim terenie w Gliwicach dla nas jest każdy punkt ważny. Myślę, że jeżeli chodzi o psychikę moich zawodników, tutaj ten punkt będzie bezcenny w kontekście utrzymania w pierwszej lidze. Dziękuję.
Mieliśmy swoje sytuacje od pierwszej minuty i yy, zdajemy sobie sprawę, że żeby punktować, yy, musimy, yy, musimy sytuacje, które sobie stwarzamy, wyko- wykorzystywać. W momencie, gdy, gdy piłka przechodzi, a nie trafia do siatki, yy, końcówki są takie, jak dzisiaj widzieliśmy, więc jest to dla nas taka bardzo solidna nauczka. Yy, musieliśmy dokonać zmiany, bo i Fernando, i Fernando poprzez kontuzję, natomiast yy, Adrian Chlebczyński poprzez ilość czterech kartek nie mogli zagrać w tym spotkaniu, dlatego Mateusz Matras wystąpił w środku. Na lewą stronę wrócił yy, Paulauskas. Yy, szkoda na pewno, bo po ostatnim meczu z Wartą to właśnie ta formacja, yy, z którą po pierwszej rundzie gdzieś tam mieliśmy największy problem, prezentowała się bardzo dobrze, a tak yy, były to dwie wymuszone zmiany. Natomiast yy, ja bym ocenił nie najgorzej. No, prawda jest taka, że tak jak powiedziałem, yy, podsumowując mecz, yy, sytuacje, które się stwarza, należy wykorzystywać, bo, bo yy, jeżeli się nie strzela bramek, to jak stare porzekadło mówi, najczęściej się dostaje. W tym meczu to było widać, że my mieliśmy dwie, trzy sytuacje, ale już yy, Polkowice wstrzeliły poprzeczkę, bodajże to była któraś siódma czy trzynasta minuta, to był taki sygnał, że, że, że na pewno zespół z Polkowic nie przyjechał się tylko bronić, ale chce punktować. Zdawaliśmy sobie z tego sprawę i uczulaliśmy na to, no ale tak jak mówię, no każdy chciał z tych zawodników zdobyć bramkę, nie udało się i efekt końcowy jest taki, jaki poszliśmy w bank, no zdajemy sobie sprawę, że, że u siebie chcemy punktować zawsze razy trzy.
Szanujemy remis, ale, ale nie do końca jak gdyby nas to satysfakcjonuje. Jesteśmy w takim miejscu, że tylko pełna pula nam daje jakieś szanse na, na realizację celu i ryzykujemy. I to było na pewno obarczone dużą, dużym ryzykiem, ale po bramce jeszcze mieliśmy swoje sytuacje, więc, więc może nie sam Adrian Świątek, ale no Ruben miał bardzo dobrą sytuację, więc, więc warto było. Szkoda, że, że się nie powiodło. Mariusz miał zadania defensywne. W momencie, gdy chcieli, chcieliśmy strzelać bramkę, bram, bramkę, to ściągnęliśmy kogoś z takimi założeniami, a daliśmy z ofensywnymi, czyli Adriana Świątka. Proszę.
Do widzenia.